Siema widzowie, z tej strony Xertel. Sorry, że nie nagrywałem 2 dni, ale byłem trochę chory. Dobra, teraz gramy arena. <clears throat> Dobra. Floor flip. Może być. O, idealna pozycja. Tak, wiem, że da się z jednego klocka wyjść. Ale czemu mam marnować swój cenny czas na takie coś robienie? Kurde, nie doskoczyłem. Dobra. Essa. Dobra, jestem drugi. Byłem mega skupiony. Jestem ciekawy, czy przejdą. Ta, przejdą, bo jest 6 osób tylko. Ale tu też jest dużo, ej. 8 osób na 16, jeszcze połowa. Dobra. Dobra, jest 9 osób na 16. Dobra, jest 16 na 16. Idealnie. Dex 12 AZB. Dobiegnij do mety. Dobra, ja wam pokażę, jak tu robi zawodowiec. Dobra, to nie było akurat zawodowe. Kurde. No nie wytrzymam. Sorry. Sorry, widzowie. Dobra.
Ci, co tam pracują.
Dobra, gram.
Patrzcie teraz. O nie, ile osób? Mogę nie przejść. Co? Nie przeszłem. Nie wierzę, widzowie. No nie. Dobra, widzowie, otworzymy sobie skrzynkę. Co się dzieje? Halo? Gdzie reklama? Co się dzieje? No szkur. Dobra, wchodzimy od nowa. Nie wiem, co się stało. Aha. No spoko. Dobra, to gramy w kolejną arenę w takim razie. Tile fal. Kurde. Ja nie mogę. Dobra. Idziemy. Kur! No ja pier... Nie wytrzymam. Dobra. Nie wierzę, że nie przejdę. Aha. To nie moja wina, to gry wina. Jak to? No, jak coś nazwę zmieniłem, bo nie podobała mi się tamta. Nie, nienawidzę tej mapy. Serio. Spróbuję jeszcze raz. No kurde. Jak oni to robią? Yo, hey yo. Aha. Dobra, zablokowali to. Ile tam osób? Jak to przynajmniej z... Ileś osób jest. Ileś. Dobra, przeszłem. Tym razem. Ale widzieliście, jak to szybko. Gdybym tak powoli szedł, to by nie przeszedł. To bym nie przeszedł. Uff, ale dobrze.
Serio, widzowie. Dobrze, masakrycznie. Uff. O nie, przejmij flagi. Nie. Tak, przejmij ją, dobrze. Dobra, 7 nasz. 6 nasz, 4 ich. Kurde. No kurde, nie! 6 nasz, 5, 4. Dawaj. 7 do 8 do 4. Dobrze. 7 do 4. 7 do 5, o nie. Ale tu nie można podwójnego skoku. 7 do 4. No przegram to. 8 do 3? Uuu. 9 do 3. 7 do 3. No nie wierzę. Dobra. Jest 8. 6 do 4, o nie. Nie! Tak, dobrze. 6 do 4, 5, 4, 3, 2, 1. Dobra, wygrałem. Uff. Widzowie, to było straszne. Serio, widzowie, to było straszne. Jest! Jungle Roll to jest chyba finał. Tak, finał. Oh shit.
Nie, ta panda chyba już wygra. No, co ja zrobiłem? Kiedyś na tym wygrałem finał. Jest to chyba na takim odcinku. Chociaż nie wiem. O Boże, jestem ostatni. Teraz by musieli się wszyscy wywalić, żebym wygrał. Ale patrzcie, no. Ktoś już jest tam? Dobra, teraz poczekamy już, aż tamten wygra. No, bo widzę już. Widzę już tam dwóch osoby. No, odpadasz. Dobrze. 105 na 120. Mhm. Dobra, otworzymy teraz. Reklama tym razem jest. Dobra, otwieramy. Co wyleci? Uwaga, uwaga. To było w ogóle legendarne, ale już to omijaliśmy tak. Tak rzadkie, please. No jeden żeton, no. Dobra, otwieramy dalej. Znowu ta reklama Shopee, ja pier... Shopee! <laughs> Dobrze mówię? Albo UW wam powiem, o. UW! Shopee! Shopee! Ale muza. Dobra. Ten spin czy będzie miał wrażenie, czy nie? Chyba jednak nie. Nietypowy, dawaj. Tak, jest. Dobra, otwieramy ostatni Instagram. 18 sekund, 17 sekund, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. I otwieramy.
Dobra, co tym razem? Legendarny, ale blisko. No i teraz, no. Gramy znowu. O nie, nie zmieniłem skina, sorry widzowie. Dobra, trudno. Jeszcze tą jedną arenę zagram tym czymś. Jestem naukowcem. Bardzo mądrym. Nie wiem, tak szczerze. Kurde. GG. 16 na 16. <clears throat> S. S tak swoją drogą. Straszliwy S. Kurde, nie trafiłem tym razem. Dobra, trudno. Idę zwykle. Idę normalnie. W takim razie. Dobra, finał jeszcze przeszłem. Znaczy półfinał. <laughs> Przerzuciłem się. I teraz finał. 8 pozostali. Błagam, nie wyścig. Tylko na odpadanie. Ale nie lasery. Bo lasery to ja na pierwszym odpadam. Nie. Tylko nie to na finał. No błagam.
Kurde. Nie wytrzymam. Dawaj. Nie. Kurde. Coś tam jest? Dalej? Jest. Dobra. Na finał nienawidzę tej mapy, serio. Jest taka zrąbana jak na finał. Dobra. Ktoś tam wygra. Ktoś tam wygrał już. Dobrze. Dobra, w sumie nie mam już co robić, więc jeszcze zmienię skina. Nietypowy. Dobrze. I to na tyle w dzisiejszym odcinku. Do następnego. Nara.